Gościu używa na dziewięćset siedem takiego mocnego zestawu, zobaczcie. Wenta dosuwacz staba. Fioletowe. Także podchodzi na poważnie do tematu. Losowanie na ósemki. Mapa Pilzno. No, taki zestaw na full wypas tak naprawdę. Jak to jest z tymi rezerwami? W klanach są cały czas odpalane, czy w pewnych godzinach? Od czternastej do dwudziestej czwartej. Panie Darion. Początek jest spokojny jak na takie losowanie, no ale z drugiej strony nie masz wsparcia, więc ja tą taktykę na przykład rozumiem. Ma ona e, dla mnie sens. Dobranoc, psychopatka. Nie czuję się na razie pewnie, aby podjechać dalej. Cześć, Pred. Blind. Ciekawe, czy coś będzie na koniec. To będę wiedział, że to robiłeś na początku. Cały czas na początku trzymasz tak y, tutaj dystans. Taktyka jest taka, aby pozwolić bitwie się rozwinąć, zobaczyć, co się dzieje. No, sześćset trzydzieści damage na razie zrobione za friko. Na pewno trzeba powiedzieć sobie, że tutaj bohater woli na spokojnie to rozegrać. Na razie wiemy o jednym czołgu na linii zero. Wydaje mi się, że jest więcej niż jeden. Raczej z dwa przynajmniej. Podobno bitwa zaczyna się na poważnie od jedenastej minuty. A teraz widzimy, że Light jeździ po bazie rywali i zabił Artę, więc to jest spoko dla ciebie wiadomość. No i jest trzy do sześciu. No, wydaje mi się, że przez brak właśnie tutaj ruchu na początku bitwy yy, mamy po prostu mm, teamek twój troszeczkę poległy, bo no jednak ruchu za bardzo na razie nie ma. Ciekawe, czy pojedziesz przed siebie, czy się flanka zmieni, czy oni wjadą.
Oni wyjadą, okej. Patton wykonał ruch. Dla ciebie to korzystna sytuacja. Jakby kampił, to byłoby gorzej. Byś pewnie też kampił. A wtedy by zabili ciebie inni gracze, bo raczej twoja drużyna przegra linię jeden dwa. No tutaj ładnie obijasz go po garnku, no to jest wada Pattona, on ma te garnki M sześćdziesiąt i drzewkowy też ma. Ładnie się dinga od ciebie, no muszę powiedzieć, że on na goldzie powinien cię przebijać na wieży. O! Czyli ma wsparcie, ma asekurację S U, S U sto trzydzieści P M. No na goldzie trzysta peny ponad. Nic przyjemnego dostać taką bombę. Na pewno nic przyjemnego. No ja bym raczej nie wytrzymał tak tej bitwy, szczerze, naprawdę. Ja bym tutaj coś musiał odwalić. To Su strzeliło. Hmm. O! O tym mówisz właśnie. Te strzały jego miały prawo cię przebijać. Nie przebito pancerz. No bitwa na, na razie dziwna. S T R V coś mi się wydaje, że się uleje na ciebie, pewnie czując się pewnie. Wyjedzie tutaj i postawisz go pewnie na gęsi jeszcze. Wyjedzie? Wyjechał. Ale nie udało ci się go postawić na gęsi. O Jezu! Strzelił tutaj byle jak. Musisz go na gęsi postawić. W gąskę, w gąskę, w gąskę. Ja bym mimo wszystko gęsi szukał. Oni strzelili w siebie. Problemy, problemy. No długo tej gęsi szukasz.
No trzeba zdjąć S T G moim zdaniem. S U też jest istotna, ale mogłeś S T G skończyć. Da ci P H? Nie dał, to dobrze, że nie dał. No i trzeba spierniczać przed E siedem pięć, ale z drugiej strony jak pojedziesz w górę, to możesz wyjechać na Emila i na W Z K. O, tutaj ładnie postawione na gęsi. <laughs> E siedem pięć nie trafiło. Teraz go udusisz na tej gęsi, trochę bardziej w lewo. I zmiana na A P C R-ki, co nie? Zmiana na A P C R-ki byłaby wskazana wcześniej. A P C R-ek? No. Gdybyś mm, walił z A P C R-ków wcześniej, to kto wie. Ale tutaj idealnie się obróciłeś przed W Z-ką. Ona nie trafiła. Uj, oj, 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 W Z-ka znowu się odbiła. O Jezu, Emil się odbija. Co się dzieje tutaj? O Jezu, E siedem pięć, co będzie ze siedem pięć? Za zero! Emil szybciej przoduje niż E siedem pięć. O Jezu. Co tu się odpierniczyło? Nie zdążyłby uciec w, w dół. Side scrap. Tyłem. Wyjeżdża? Wariat czy co? Chcesz go sprowokować? No jak on nie przebije, to jest koniec dla niego, a ty masz tylko jeden mus. Nie możesz mu pozwolić podjechać na blisko. On nie może podjechać już dalej. O Jezu. No ale zdąży uciec, zdąży, zdąży. No wycofanie się na pewno słuszna decyzja, tam byłeś przyblokowany. No i teraz masz milion opcji. No ja bym chyba kapował bazę, no. Ja bym jego bazę chyba kapował, ty tutaj zaskoczysz go? Oj, to był taki strzał niepewny. Nie, nie, nie zgodzę się, że skupiłeś dobrze do końca. To mogło równie dobrze nie wejść, ale udało się go zaskoczyć na szczęście. Tutaj chyba spadniesz. Czy nie? Nie spadłeś? On jest do przybicia. Pff. Ale ten E siedem pięć zagrał końcówkę głupie. Jezu.
Bokiem E siedem pięć zrobił side scrapa takiego, no to skończył jak skończył. Ładna bitwa. A czy no w sumie to końcówka, żeby była jasność, końcówka pełna, pełna emocji. Fajnie, fajnie, dużo się działo. Lubię, jak się dużo dzieje. I się dużo działo.